Ocena dyspersji i asymetrii rozkładu za pomocą miar pozycyjnych. Wśród miar pozycyjnych, które określają dyspersję, wyróżniamy takie miary jak rozstęp, czyli wartość pomiędzy, różnica pomiędzy maksymalną i minimalną wartością cechy w szeregu uporządkowanym oraz odchylenie ćwiartkowe Q trzy minus Q jeden przez dwa oznacza przeciętne zróżnicowanie badanych jednostek wokół wartości środkowej. Policzmy na początek odchylenie ćwiartkowe. Q trzy minus Q jeden podzielić na dwa, dziewięćdziesiąt sześć przecinek osiemset siedemdziesiąt pięć, co oznacza, że wartości odchylały się średnio od mediany o plus minus dziewięćdziesiąt sześć przecinek osiemset siedemdziesiąt pięć złotego. Pytanie, czy te odchylenie jest duże czy małe, posłużymy się w tym celu względnymi miarami zmienności. Skorzystamy z takiego pozycyjnego współczynnika zmienności, gdzie podzielimy sobie Q przez medianę i przedstawimy go w procentach. Pozycyjny współczynnik zmienności Q podzielone przez medianę w procentach. Odchylenie ćwiartkowe stanowi piętnaście procent wartości środkowej, zatem dyspersja nie jest duża. Spróbujemy teraz ocenić asymetrię rozkładu za pomocą miar pozycyjnych. W tym przypadku wykorzystamy tego, taki współczynnik, pozycyjny współczynnik asymetrii. Q trzy minus mediana minus mediana minus Q jeden podzielone przez dwa razy Q. A S Q. Q trzy minus mediana, Q trzy minus mediana minus mediana minus Q jeden, mediana minus Q jeden. Całość licznika musi być pokazana w nawiasie. Podzielić przez dwa razy Q. Współczynnik A S Q jest dodatni, co oznacza, że mamy do czynienia z asymetrią prawostronną, ale jego wartość jest niewiele większa od zera, zatem ta asymetria jest słaba.